W 1987 roku przewodniczący zarządu BMW Eberhard von Kuenheim z pełnym przekonaniem i odrobiną arogancji zaprezentował światu nową siódemkę z silnikiem V12. Wypowiedział wtedy zdania, które brzmiały niemal jak manifest. Jego aura dotrze do najbardziej odległych rynków świata i wywrze na nich głębokie wrażenie. Pretendent do zajęcia czołowej pozycji w międzynarodowej hierarchii samochodowej. Słowa mocne jak espresso bez cukru. Ale za kulisami BMW wcale nie było tak różowo. Tak naprawdę był strach. Jak zareaguje Mercedes? Bo Mercedes to nie był byle kto. Wtedy to był król luksusu, który rządził światem prestiżu. No i do tego wystarczył mu silnik V8. A tu nagle w ich rewir wchodzi BMW i to jeszcze z wielkim V12. To był cios wymierzony prosto w twarz Mercedesa. Więc w BMW z jednej strony byli dumni, że wprowadzili V12 przed Mercedesem, ale z drugiej wiedzieli, że reakcja Mercedesa może ich znokautować. I ja tego sobie nie wymyśliłem, bo to nie był ich pierwszy silnik V12, ale trzeci. Pierwsza dwunastka od BMW przeznaczona do samochodów powstała w latach 70., ale nigdy nie weszła do produkcji. Dlaczego? Było kilka powodów, ale jednym z nich był właśnie Mercedes. To rodzi wiele pytań. Dlaczego BMW bało się Mercedesa? Kiedy dokładnie powstał pierwszy silnik V12 od BMW? Kto wpadł na pomysł, aby stworzyć V12? W tym odcinku znajdziesz odpowiedzi na wszystkie te pytania. Dowiesz się, kto odegrał kluczową rolę w historii BMW, poznasz szczegóły dotyczące trzech pierwszych silników V12 i zrozumiesz, dlaczego BMW tak bało się Mercedesa. A całość, jak zawsze opowiem, z innej perspektywy. Witam w kolejnym odcinku Legendy V12, gdzie bohaterem będzie BMW. W sumie to ich 12-cylindrowy silnik, ten pierwszy. W sumie to trzeci. No ale to zaraz, bo teraz sprawy formalne i jeśli pytasz co z rajdowymi legendami, to już oświadczenie napisałem na karcie społeczność. Możesz sobie poszukać. Ale na końcu jeszcze powiem dwa zdania na ten temat. No i już teraz zachęcam Cię do kliknięcia subskrypcji oraz tego dzwoneczka, bo wchodzimy w najbardziej, powiem tak, najgorętszy okres silników V12, lata 90. No ale zaczniemy jeszcze od lat 80., od BMW, kiedy wbijają topór prosto w logo Mercedesa. No ale zacznijmy od początku.
Nazywał się Alex von Falkenhausen i to właśnie on wykuł powojenny sportowy charakter BMW. Jego historia zaczęła się jednak nietypowo. Od motocykli. Gdy Alex miał zaledwie 17 lat, czyli jeszcze w latach 20. poprzedniego stulecia, to pokazał swój pazur. Na górskich wyścigach jego podrasowany motor bez trudu objeżdżał fabryczne maszyny, w tym motocykle BMW. W BMW szybko zrozumieli, że zamiast z nim konkurować, lepiej go mieć po swojej stronie. I tak w latach 30. Alex został zarówno kierowcą wyścigowym BMW, jak i konstruktorem motocykli. Potem wybuchła wojna. Alex w tym czasie skupił się na projektowaniu wojskowych motocykli, ale po jej zakończeniu opuścił BMW i wrócił do prywatnego ścigania. Aby jednak finansować swoją pasję, założył firmę coś w rodzaju warsztatu tuningowo-konstrukcyjnego. Do nazwy włączył swoje inicjały, a jego konstrukcje szybko zaczęły robić furorę, docierając nawet do królowej motorsportu F1. Jednak świat wyścigów rządził się brutalnymi zasadami. Najpierw kasa, potem wyniki. Alex nie miał dość pieniędzy, więc zamknął firmę i w 1954 roku wrócił do BMW. Tam nie zajmował się już motocyklami. Skupił się na rozwoju silników, a dzięki swojemu sportowemu doświadczeniu objął stanowisko szefa działu wyścigowego BMW.
Die Weltmarke aus München.
To były jednak trudne czasy dla tej firmy. BMW walczyło o przetrwanie, bo Mercedes miał chrapkę na ich przejęcie. Ratunkiem okazała się produkcja mikrosamochodu Isetta. Kiedy BMW w końcu odbiło się od dna, to zaprezentowali model 700, a w latach 60. planowali kolejny przełom. Chcieli stworzyć większy samochód, co oznaczało konieczność opracowania nowego, czterocylindrowego silnika. To zadanie powierzono Alexowi, który stworzył zupełnie nową jednostkę do modelu Neue Klasse. Był to nowoczesny silnik czterocylindrowy SOHC, czyli z pojedynczym wałkiem rozrządu w głowicy o pojemności 1500. Ale Alex nie był człowiekiem, który trzymał się reguł. Owszem, zaprojektował silnik zgodnie z wytycznymi, ale w tajemnicy stworzył go tak, by można było łatwo zwiększać jego pojemność. I to zadziałało. Zamiast 1.5 szybko pojawiła się wersja 1.8, potem 2.0, a co najważniejsze, ten silnik był nie do zdarcia, a do tego krył w sobie duszę prawdziwego wojownika. BMW szybko to zauważyło, samochody z tym silnikiem zaczęły brylować na torach wyścigowych, a firma postanowiła, że sportowy duch stanie się ich znakiem rozpoznawczym. Wszystko dzięki silnikowi Alexa M10, który finalnie trafił tutaj. Tak jest, blok tego czterocylindrowego silnika trafił do świata F1, gdzie wycisnęli z niego, uwaga, jakieś 1450 koni. Brazylijczyk Nelson Piquet w bolidzie Brabham BT52 z tym silnikiem zdobył tytuł Mistrza Świata F1 w 1983 roku.
Więc zapamiętaj to nazwisko, bo to on zbudował sportowe, powojenne DNA BMW. Jego dzieło, silnik M10, stał się fundamentem do stworzenia najbardziej kultowych jednostek napędowych BMW. Ale to już historia na inny odcinek. My wracamy do Alexa, który w latach 70. przekazał swoje dziedzictwo w ręce innego geniusza BMW, Paula Rosche, a on stworzył kolejną legendę. Silnik do... Jednak McLaren F1 to przyszłość, to będzie w późniejszych odcinkach, a my wracamy do Alexa, który zanim poszedł na emeryturę, to spotkał się jeszcze z Robert Anthony Lutz, zwany jako Bob Lutz. Jak przystało na Amerykanina, swoje młodzieńcze lata spędził w wojsku, ale później los rzucił go do Europy. W latach 60. pracował dla General Motors, skąd wysłano go do centrali Opla w Europie, gdzie objął kierownicze stanowisko. Jednak chyba brakowało mu tam wyzwań, bo już w 1971 roku trafił do BMW jako wiceprezes wykonawczy do spraw sprzedaży i marketingu. Choć był tam niecałe 4 lata, bo potem przeniósł się do Forda, to zdążył wprowadzić markę na właściwe tory. Jednym z jego pierwszych zadań było nadzorowanie następcy serii 02. Podobno gdy zobaczył to, co pracownicy BMW zmajstrowali, to bez mrugnięcia okiem kazał wyrzucić cały projekt do kosza i zacząć od nowa. Dzięki temu powstała pierwsza seria 3, model, którego znaczenia i ikoniczności chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć. A skoro mowa o serii 3, to warto spojrzeć jeszcze raz na jej poprzednika. Dokładnie chodzi o nazewnictwo. Jest tutaj prawdziwy koszmar. Chaos z numerami, który dla projektantów może miał jakiś sens, ale dla klientów czy sprzedawców był jednym wielkim zamieszaniem. Do tego dochodziły inne modele, gdzie nazewnictwo żyło sobie własnym życiem. Więc to Bob wprowadził jasny, prosty podział. Seria 3, seria 5, seria 7 i tak dalej. To rozwiązanie się przyjęło i trwa do dziś. Ale jest jeszcze coś ciekawszego. Spójrz na przedwojenne BMW. Już wtedy pojawiły się słynne nerki. Po wojnie nerki wróciły i pojawiły się w kolejnych modelach. Owszem, ich rozmiar zmniejszono, by pasował do nowoczesnej stylistyki, ale wciąż były obecne. To najbardziej rozpoznawalny element BMW. Aż do momentu, gdy w BMW uznano, że są przestarzałe i nie pasują do nowego kierunku marki. Chcieli je zastąpić prostym grillem jak w amerykańskich Chevroletach. Na szczęście Bob Lutz powstrzymał ich przed tym absurdem. Po latach wspomina to tak. Fakt, że ktoś taki jak ja musiał ich powstrzymać przed zrobieniem czegoś takiego, mówi wiele o kompetencjach najwyższego kierownictwa.
Well, let's go for a quick lap.
Bob Lutz był także pomysłodawcą założenia M Motorsport, firmy odpowiedzialnej za słynne M-Power. Bez niego modele M mogłyby nie powstać. A kojarzysz hasło?
The ultimate driving machine.
BMW wcześniej używało sloganu Aus Freude am Fahren, co można tłumaczyć jako radość z jazdy. Ale Bob uznał, że brakuje tutaj technologicznego akcentu. I tak powstało jedno z najbardziej ikonicznych haseł w świecie motoryzacji.
The ultimate driving machine.
Trzeba przyznać, że jak na 3 lata pracy w BMW Bob osiągnął naprawdę wiele. Wprowadził markę na właściwe tory, podczas gdy lokomotywą tej marki były jednostki napędowe Alexa von Falkenhausena. No i nie bez powodu wspominam Ci o tych dwóch postaciach, bo pewnego dnia Bob i Alex spotkali się, a jeden z nich zaszczepił w głowie drugiego pewną ideę, która finalnie przekształciła się w to pierwszy silnik V12 od BMW, który trafił do serii 7 E32. Ale to był pierwszy oficjalny silnik V12, bo tak naprawdę powstały jeszcze wcześniej dwa inne. BMW New Class, znane po niemiecku jako Neue Klasse, okazało się maszynką do zarabiania pieniędzy. Więc BMW uzbrojone w większą ilość niemieckich marek postanowiło zrobić kolejny krok. Tym krokiem było powrócenie do swoich korzeni sprzed wojny, do rzędowych silników sześciocylindrowych, które dzięki modelowi 328 uczyniły z BMW legendę. Druga wojna światowa zmieniła jednak wszystko. Legenda upadła, a marka znalazła się w trudnej sytuacji. Po wojnie próbowali wrócić do gry, produkując luksusowe limuzyny z wielkimi silnikami, ale okazało się, że to był fatalny pomysł. Takich aut po prostu nikt nie kupował. Przed bankructwem, a właściwie przed przejęciem przez Mercedesa, uratowała ich produkcja mikrosamochodu Iso Isetta, o czym już mówiłem, więc przeskoczmy do lat 60. Model Neue Klasse i jego mniejsza wersja seria 02 przynosiły zyski, więc nadszedł czas na coś większego, czas na Große Klasse. Tak narodził się model o kodzie E3, zwany także jako BMW New 6. W USA mówiono na niego Bawaria, ale my skupmy się na tym, co go napędzało. Rzędowy silnik sześciocylindrowy. Był to pierwszy nowy powojenny sześciocylindrowiec. I mimo że to rzędówka, cylindry pracowały pod kątem 30 stopni, podobnie jak w czterocylindrowym M10, po to, aby obniżyć środek ciężkości. No i ten silnik zwany M06 był dziełem Alexa von Falkenhausena. Pierwsza wersja pojawiła się w 1968 roku i była dostępna w dwóch pojemnościach, 2,5 oraz 2,8 litra. Później zaczęły się pojawiać kolejne. No i w czasie prezentacji jednej z tych kolejnych wersji spotkali się właśnie Alex von Falkenhausen i Bob Lutz. I Bob do Alexa rzucił takim hasłem. Dwa takie silniki tworzyłyby wspaniałe V12.
No a że Alex to człowiek czynu, nie pozostawił tego bez odpowiedzi. Niedługo później zaprosił Boba do siebie i pokazał mu to, o czym mówił. Jednostkę V12, która składała się z dwóch połączonych sześciocylindrowych silników M06 o pojemności 2,5 litra. Nowe dzieło nazwane zostało M33, miało 5 litrów pojemności i generowało 300 koni mechanicznych. Jak wspomina Bob Lutz, brzmiał i działał perfekcyjnie. W sumie to czekał, aż w BMW powiedzą tak. No ale to nie było takie proste, bo to był rok 1974. Świat pogrążony był w kryzysie paliwowym, co zniechęcało do inwestycji w tak duże jednostki. Po drugie, BMW nie miało odpowiedniego auta, do którego można by włożyć taki silnik. Największy model E3 nie był przewidziany na V12. Kolejnym problemem był ciężar 315 kg. BMW, które zaczęło kreować wizerunek marki z pazurem, dbało o idealny rozkład masy 50 na 50. A ten silnik by to zakłócił. No i nie zapomnijmy o Mercedesie. Lata 70. to była epoka, w której Mercedes rządził rynkiem luksusu i prestiżu. To oni rozdawali karty i mieli najwięcej asów w rękawie. Zarówno technologicznie, jak i finansowo. A BMW? Powiem tak, kiedy BMW wreszcie odbiło się od dna, czyli zakończyli sprzedaż jednego z najmniejszych samochodów na świecie, to Mercedes w tym czasie zaczął produkować jeden z największych samochodów na świecie. Mercedes to była inna liga. Gdyby BMW wtedy w latach 70. postawiło na model z V12, oznaczałoby to bezpośrednie wyzwanie rzucone Mercedesowi. Reakcja byłaby natychmiastowa. Mercedes otworzyłby sejf, wyłożył góry pieniędzy i stworzył coś, co zmiażdżyłoby BMW. Mówiąc wprost, nie zostałoby z nich nic poza plamą na asfalcie. Więc w obawie przed wywołaniem technologicznej wojny z Mercedesem BMW porzuciło rozwój tej jednostki. Oficjalnie jednak pracownikom nie mogli powiedzieć, że boją się Mercedesa, więc tłumaczyli to tak. Zbyt duża masa tego silnika V12. Dla Alexa słowa w stylu za ciężki to było wyzwanie. No i przy okazji rozwoju BMW serii 3 zauważył rozwiązanie, które mogło odmienić losy V12. Pierwsza seria 3 była sukcesem. BMW chciało pójść za ciosem i wprowadzić pod jej maskę sześciocylindrowy silnik. Ale M06 okazał się zbyt ciężki i zbyt wielki. Paul Rosche dostał zadanie stworzenia mniejszej, lżejszej jednostki sześciocylindrowej. Alex, mając więcej czasu przed emeryturą, postanowił równolegle zbudować na jej bazie nowe V12. Więc podstawą był mniejszy silnik sześciocylindrowy, kodowo zwany M60. Jeśli znasz jednostki BMW, to wiesz, że silnik M60 pojawił się w latach 90. i to było V8.
Więc trzeba to wyjaśnić. Zaczęło się od kodu M10, czyli to był ten czterocylindrowy silnik, który w podstawowej pojemności miał 1,5 litra. Potem pojawił się M06, czyli 6 cylindrów, które w podstawowej konfiguracji miało 2,5 litra. No i M60 to był ten najnowszy, ale także mniejszy silnik sześciocylindrowy, bo jego podstawowa pojemność to 2,0. Generalnie kodowo jest chaos, więc została nazwa M10. Znowu ten mniejszy, najnowszy sześciocylindrowy silnik wraz z premierą nazwany został M20. No a ten większy, starszy sześciocylindrowy został przemianowany z M06 na M30. No i trzeba przyznać, że teraz to ma sens. Sens w tym wszystkim widział także Alex, który właśnie z tego M20, choć wtedy M60, zrobił kolejne V12. W sumie to zrobił aż dwie wersje. Silnik ten nazwany został M66 i były dwie pojemności 3,6 oraz 4,5 litra. Moc topowej wersji to 272 konie. Ale najważniejsze, że udało się zejść z masą o 40 kg. A co na to BMW? Powiedzieli tylko jedno. Nein! Wciąż zbyt ciężki. Mimo że BMW zrobiło kolejny krok w stronę luksusu, czyli wchodzili w rewir Mercedesa, tworząc pierwszą serię 7, to jednak nie zdobyli się na odwagę, aby wprowadzić w niej V12. Prawdopodobnie dalej bali się reakcji Mercedesa. I wyglądało na to, że historia V12 w BMW dobiegła końca. Alex odszedł na emeryturę, a Paul Rosche zajął się projektem jednostki dla pierwszego M-Power. Ale dziś dobrze wiemy, że to nie był koniec, bo pod koniec lat 70. BMW zdecydowało się na odważny krok. Rok 1979. Targi Frankfurt Motor Show. Mercedes dumnie prezentuje swoje nowe dziecko. Kolejną generację S-klasy. A Mercedes był tak zajęty chwaleniem się swoim modelem, że pewnie nawet nie zauważył, że gdzieś w cieniu pomiędzy innymi wystawcami BMW pokazało coś, co mogło zburzyć ich spokój. Silnik V12. To była ta druga wersja jednostki V12 od BMW. Ta, która bazowała na mniejszym sześciocylindrowym M20. Co prawda BMW nie planowało wprowadzić go do produkcji, ale samo pokazanie go było jasnym sygnałem. Piłka jest w grze. Jak mówi jeden z inżynierów BMW, V12 to był dla nich niezwykle interesujący temat. Wyzwaniem było jednak, jak sprawić, aby stał się lżejszy. Co ciekawe, odpowiedź na to pytanie również znajdowała się na targach w Frankfurcie w 1979 roku. Chodziło o Porsche 928.
Ale zanim do niego przejdziemy, wyjaśnimy problem, z którym zmagało się BMW. Sześciocylindrowe silniki BMW zarówno M20, jak i M30 miały lekkie aluminiowe głowice, ale ich bloki były żeliwne, a to oznaczało ciężar. Żeliwo wybierano, ponieważ aluminium nie było wystarczająco trwałe. Podobny problem mieli inżynierowie Porsche, gdy postanowili uśmiercić model 911 i zastąpić go 928. W przeciwieństwie do 911 w 928 silnik znajdował się z przodu, co wymagało maksymalnie odchudzenia jednostki. Rozwiązaniem był aluminiowy blok silnika. Jednak aby aluminium było trwałe i odporne na ścieranie, zastosowano stop o wysokiej zawartości krzemu. Następnie blok poddawano specjalnej obróbce chemicznej, która odsłaniała kryształki krzemu, poprawiając trwałość i zmniejszając tarcie. BMW poszło dokładnie tą samą drogą. Jako baza do budowy nowego V12 posłużył sześciocylindrowy silnik M20 o pojemności 2,5 litra. Połączono dwie takie jednostki, ale blok odlano z aluminium w technologii inspirowanej rozwiązaniami z Porsche 928. Dolne części tłoków pokryto warstwą żelaza, ponieważ żelazo i krzem mają lepszą kompatybilność ślizgową. Szczególnie chodziło o okres docierania silnika. Dodatkowo wprowadzono zaawansowaną elektronikę. Za pracę silnika odpowiadały dwa komputery Bosch Motronic. Każdy z nich kontrolował jeden rząd cylindrów. To wymusiło zastosowanie nowoczesnego rozwiązania drive-by-wire. Hamulce i układ kierowniczy wciąż działały tradycyjnie, mechanicznie i hydraulicznie, ale pedał gazu nie był już połączony linką z przepustnicą. Sterował nim komputer za pomocą systemu ETC. To była rewolucja, która umożliwiała wprowadzenie systemu kontroli trakcji ASR, tempomatu i trybu sportowego w skrzyni biegów. Ale zostawmy elektronikę, bo najważniejsze jest to, BMW miało teraz V12. No i zanim pogadamy o tym, jak to wpłynęło na rynek motoryzacji, to warto wspomnieć, że silnik ten był testowany w serii 6, a to pokazuje, jak kompaktowa była V12 od BMW. I co najważniejsze, najnowsze dzieło BMW zwane M70 było przede wszystkim lekkie. W porównaniu do oryginalnego projektu udało się zredukować masę aż o 75 kg. Dzięki temu seria 7 mogła zachować idealny rozkład masy 50 na 50. Nawet z potężnym V12 pod maską BMW utrzymało swój sportowy charakter, coś, co stało się ich znakiem rozpoznawczym. Silnik był dostępny w dwóch wersjach, standardowej 750i oraz przedłużanej 750iL. Konstrukcja była prosta, pojedynczy wałek rozrządu w każdej z głowicy i dwa zawory na cylinder. Ale BMW nie musiało udowadniać niczego więcej. Teraz oni rządzili segmentem luksusowych limuzyn. Bo owszem, był Jaguar z V12, który mógł konkurować z BMW w kwestii mocy, w wersji bez katalizatora, ale jego technologia była przestarzała. Pochodziła z lat 60. Jaguar XJ12 był trzecią edycją oryginalnego modelu XJ, który zadebiutował w 1968 roku, a jednostka V12 trafiła do niego w 1972 roku.
Więc w 1987 roku to już był dziadek w porównaniu do nowoczesnego, skomputeryzowanego BMW. Jasne, Jaguar wprowadził nowy model XJ rok przed wypuszczeniem serii 7, ale brakowało mu siły przebicia. Nie miał ani V12, ani V8, tylko sześciocylindrowe jednostki. To była zupełnie inna liga niż BMW 750. Co prawda Jaguar powróci do V12 w 1993 roku, ale w 1987 roku to BMW było królem segmentu wielkich limuzyn. I Mercedes szybko to zrozumiał. Mercedes oferował swoją topową S-klasę w wersji z V8, a najmocniejsza odmiana to był SEL, czyli wersja przedłużana i miała 279 koni. Jednak w tym samym roku, kiedy BMW zaprezentowało swoją serię 7 z V12, to Mercedes poprawił swoje osiągi. Teraz ich topowa wersja również osiągała 300 koni. Problem? Mercedes zmagał się ze stratami mocy po zastosowaniu katalizatora, czego BMW w ogóle nie doświadczyło. Ich V12 miało zawsze 300 koni, bez wyjątku. No i moc to jedno, ale liczba cylindrów to zupełnie inna historia. No i BMW, tworząc serię 7 z V12, doskonale wiedziało, że rozpoczęło wojnę. Nie wiedzieli tylko, jak mocna będzie kontra Mercedesa. Dlatego już w 1988 roku BMW rozpoczęło pracę nad jeszcze potężniejszą jednostką, nad V16. Wiedzieli, że kiedy Mercedes zdecyduje się na kontratak, to muszą być przygotowani, bo ich przewaga zostanie zmiażdżona. I się nie pomylili. To, co później zrobił Mercedes, zmieniło świat motoryzacji na zawsze. Ale to już historia na inny odcinek. Tak samo jak V16 od BMW. Dziś trzeba zapamiętać jedno. To właśnie silnik V12 od BMW rozpoczął wielką wojnę technologiczną między BMW a Mercedesem. Tutaj stawiamy kropkę, bo Mercedes i ich V12 będzie w innym odcinku. Tak samo jak BMW V16 i spokojnie nie zapomniałem także o BMW serii 8 z V12, to także będzie w innym odcinku. Dziś daj znać, czy wiedziałeś, że BMW wcześniej zrobiło inne dwie jednostki V12. No i po której stronie jesteś? Napisz w komentarzu. BMW czy Mercedes? Bo lubimy takie wojny, szczególnie w komentarzach. No a jeśli chodzi o komentarze, to wiem, co tam będzie się pojawiać. Gdzie rajdowe legendy?
Słuchajcie, tak jak napisałem w oświadczeniu, ja przez 3 tygodnie przygotowałem się do materiału Rajdowe Legendy do roku 2004. Zrobiłem materiał, rozpisałem sobie scenariusz, poukładałem sobie materiał, znalazłem urywki. No tak naprawdę przygotowałem się tak, że po prostu nagrywam, montuję i mam materiał gotowy na 3 odcinki, bo podzieliłem ten sezon aż na 3 odcinki, bo tam jest 16 rajdów. Naprawdę masa roboty. Tak powiedziałem, 3 tygodnie przesiedziałem przy tym i co? No właśnie tak się zastanawiam, czy nie powiedzieć brzydkiego słowa i nie powiem. I nic. Po prostu materiał gdzieś jest schrzaniony, coś tam się rozwaliło i też 3 dni próbowałem wyprostować ten materiał. Po prostu nie da się. No po prostu błąd za błędem, nie wiadomo o co chodzi, nie wiem. Kuźwa, zostawiam ten temat na razie, bo nie chcę do niego wracać, bo pochłania to tyle ilości czasu i energii, że kurde mógłbym zrobić zamiast jednego odcinka Rajdowe Legendy 2 inne. I nie mam po prostu czasu, aby w tym dłużej grzebać i przeznaczać aż tyle czasu, bo muszę robić inne materiały. Więc sorry, aktualnie Rajdowe Legendy pas. Muszę odpocząć od tego, może jak coś wymyślę. Nie wiem, na razie tego nie robię, ale spokojnie będzie coś o motorsporcie, będzie coś bardzo fajnego. No, zaskoczę Was. Fajny materiał sobie już w głowie poukładałem, powoli się do tego przygotowuję, będzie też tam też będzie WRC, tam będzie, no będzie fajne. Tyle tylko powiem, nic więcej nie zdradzam. No i tyle, no. Dzięki za oglądanie. Jak się podobało, to pamiętajcie o tej łapie tam w górze, aby docenić tą robotę, bo to też trochę czasu wymaga, aby przygotować taki materiał o V12, aby nie był to taki, wiecie, byle co, tak, z Wikipedii parę informacji. Nie, nie. To nie o to chodzi, ale nieważne. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak się podobało, dajcie łapę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji, bo wchodzimy w najlepsze lata, czyli lata 90., jeśli chodzi o V12. Zaraz wlecą limuzyny, będą jeszcze ikony motoryzacji takie i w ogóle będzie się dużo działo, więc dzięki za oglądanie i najważniejsze, że pamiętacie najważniejsze hasło, że życie za krótkie, by nie jarać się prawdziwą motoryzacją.